To jest z tym kamerzystą. On już wie, że po prostu on już wie. Po prostu ja nie będę tłumaczył. On już wie i on teraz robi te rzeczy po to, żebyśmy reagowali na to i nakręcali to wszystko.
Stópkarz. 5 złotych. Multi is over party.
Stópkarz, nie pisz tak, bo jeszcze wywołasz wilka z lasu. I po prostu on już wie. On już wie, co się święci i on to już robi po to, tylko żebyśmy, jak ostatnio oglądaliśmy tego kamerzystę, że tam niby straszył hifem. Mówię, kurwa, debil. I on czeka na to, wiesz co chodzi? On czeka na to, żeby kolejny streamer, czy tam ktoś inny zareagował na to i zrobił filmik. Bo on i tak nie odpowie. On będzie nagrywał cały czas i dopóki każdy będzie mu dawał atencję, to będzie to nagrywał. No proste. Proste, no. Kamerzysta obraża się na Instagramie? Damn, bruh. That's crazy. Chociaż to też nie wiemy. Też nie wiemy. Ale dopóki ludzie dają mu atencję, to po prostu będą też te wyświetlenia, dlatego że ludzie, którzy nawet go nie lubią, wchodzą, żeby sprawdzić, co znowu odpierdolił. Wiesz co chodzi? Wytyfy, co to ok, now I'm wet?